Witaj, cudowna duszo. Nazywam się Kamila Cichosz i zapraszam Cię do wspólnej medytacji prowadzonej z serca, z przestrzeni mocy, światła i wewnętrznej prawdy. Zaczynamy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź spokojny, głęboki wdech. Powoli wydech. Jeszcze raz. Spokojny wdech i powoli wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem klatka piersiowa unosi się i z wydechem opada. Jeszcze raz. Głęboki wdech, powoli wydech. I poczuj, jak z każdym wdechem wypełnia cię czyste, świeże powietrze, a z każdym wydechem wydychasz wszystko to, co blokuje, co nie pozwala iść dalej. Oddychaj. Pozwól, by to była chwila tylko dla ciebie. Zacznij dzień od uśmiechu, nawet jeśli jeszcze nie czujesz, że masz na to siłę. Uśmiech to pierwszy krok. Uśmiech to decyzja. Uśmiech to znak, że jesteś gotowa, gotowy na nowy dzień.
Pomyśl teraz, to może być najlepszy dzień mojego życia. Dlaczego? Bo ja, ja tak wybieram. Bo to ja jestem tą mocą, która ten dzień tworzy. Z każdym oddechem budzi się we mnie energia. Z każdym wdechem światło. Z każdym wydechem spokój i miejsce na nowe. Ten dzień nie dzieje się tobie. Ten dzień dzieje się dla ciebie. To twoja scena, twoje możliwości, twoje wybory. Poczuj, jak wstaje w tobie ta energia, jak ciepło rozlewa się od serca na całe ciało, jak ramiona nabierają lekkości, jak nogi chcą wstać, ruszyć, jak serce mówi: jestem gotowa, jestem gotowy, to będzie dobry dzień. To ja decyduję, co z niego zrobię. I powiedz sobie teraz: mam wpływ, mam wybór, mam energię, by działać. Dziś wybieram radość. Zrób teraz głęboki wdech i pomyśl: wdycham światło. Wydech. Wypuszczam to, co blokuje, co trzyma.
Jeszcze raz. Wdech. Wdycham światło. Wydech. Wypuszczam to, co zbędne. I jeszcze. Bardzo dobrze. A teraz, kochana duszo, pora już wstać. Pora działać. Pora ruszyć w ten dzień z lekkością, z wdzięcznością, z intencją, bo życie nie czeka. Ono jest właśnie teraz. Więc wstań, przeciągnij się, uśmiechnij się, powiedz sobie dziękuję. Dziś wybieram życie.